Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, Chrystus, zjawiwszy się jako arcykapłan dóbr przyszłych przez wyższy i doskonalszy i nie ręką, to jest na tym świecie uczyniony przybytek, ani nie przez krew kozłów i cielców, lecz przez własną krew wszedł raz na zawsze do Mesjasza Świętego, zdobywszy wieczne odkupienie. Jeśli bowiem krew kozłów i cielców oraz popiół z krowy, którymi skrapia się zanieczyszczonych, sprawiają oczyszczenie ciała, to o ile bardziej krew Chrystusa, który przez Ducha Wiecznego złożył Bogu samego siebie jako nieskalaną ofiarę, oczyści wasze sumienia z martwych uczynków, abyście służyć mogli Bogu żywemu. I dlatego jest pośrednikiem nowego przymierza, ażeby przez śmierć poniesioną na odkupienie przestępstw popełnionych za pierwszego przymierza ci, którzy są wezwani do wiecznego dziedzictwa, dostąpili spełnienia obietnicy. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie.
Pierwszy dzień Przaśników, kiedy ofiarowano Paschę, zapytali Jezusa jego uczniowie: gdzie chcesz, abyśmy poszli poczynić przygotowania, żebyś mógł spożyć Paschę? I posłał dwóch spośród swoich uczniów z tym poleceniem: idźcie do miasta, a spotka się z wami człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim i tam, gdzie wejdzie, powiedzcie gospodarzowi: nauczyciel pyta, gdzie jest dla mnie izba, w której mógłbym spożyć Paschę z moimi uczniami. On wskaże wam na górze salę dużą, usłaną i gotową. Tam przygotujcie dla nas. Uczniowie wybrali się i przyszli do miasta, gdzie znaleźli, tak jak im powiedział, i przygotowali Paschę. A gdy jedli, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dał im, mówiąc: bierzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im i pili z niego wszyscy. I rzekł do nich: to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana. Zaprawdę powiadam wam, odtąd nie będę już pił z owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w Królestwie Bożym. Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę Góry Oliwnej. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. To piękne święto. W naszym kraju, tam daleko, wyszli na ulicę już w czwartek. Ale to nieważne, jaki dzień. Ważne, że przychodzimy do Jezusa. Różne procesje. Pamiętam z młodości, kiedy u nas było 8 parafii w mieście, musieli proboszczowie ustalać, żeby się nie spotkać na ulicach. Każda procesja była inna. A co ciekawe, że ludzie później szli i oglądali ołtarze. Procesja szła, a obok dużo z aparatami. Ale możemy się zatracić. Oczywiście jest pięknie, jak są ładne ołtarze udekorowane, piękna oprawa, dużo ludzi, ależ przecież to nie najważniejsze.
Bo nieraz nawet w czasie tej procesji się można pokłócić, że mój ołtarz jest lepszy, prawdziwszy, lepiej ubrany. A zapomina się, że idziemy, bo On, zróbcie mu miejsce, Pan idzie z nieba. I śpiewamy dalej, zagrody nasze widzieć przychodzi. Przychodzi do nas. Dlatego nie jakiś folklor. Mówię, że to jest bardzo pięknie, jak jest dekoracja, ale przecież On jest najważniejszy. A nieraz możemy się na tym złapać. Nawet pobożni ludzie, bardzo wierzący, że idzie i patrzy, ile jest w koszyczku u dzieci kwiatków, idzie i patrzy, a kto tu idzie, kto przyszedł na tą procesję, a zapomina o nim. Zapomina o nim, którego wyprowadzamy poprzez ulicę do naszych domów. Bo On jest. On jest zawsze. Jest w tabernakulum. My byśmy go dzisiaj i dużo ludzi chciałoby go tak zostawić, zamkniętego w tabernakulum, w zamkniętym kościele, a on czeka i czeka. On czeka, żeby go wziąć do siebie. Pewnie, że nie weźmiemy Komunii Świętej do domu. Pewnie, że... Ale czy naprawdę go nosimy w sercu? Ciało moje jest prawdziwym pokarmem. Krew moja jest prawdziwym napojem. Przychodzi zwiedzić nasze zagrody. To piękne słowo staropolskie, zagrody, czyli nasze mieszkania. Czy On dzisiaj jest obecny, szczególnie gdy rodzina jest zagrożona, czy jest obecny w naszej rodzinie? Czy jest obecny z rodzicami przy modlitwie z dziećmi? Czy jest obecny tam, gdzie się nienawidzą, ale jednocześnie i przebaczają? Ciekawą rzecz, jaka siła w Komunii Świętej, tej Eucharystii. W jednych rubryce z gazet katolickich pytanie, co mam dalej robić? Była dziewczyną na marginesie, wykolejona zupełnie, ale jakoś natchnienie, może przez modlitwę jej rodziców, może przez innych, postanowiła zerwać z grzechem, z całym brudnym życiem. Była już zniszczona. Postanowiła iść do spowiedzi, do prawdziwej, szczerej spowiedzi.
I pytała, co mam teraz robić. A spowiednik poradził jej, nie nakazał, ale poradził. Wiesz co, jak masz czas, to bądź na mszy świętej. Nie tylko w niedzielę, ale jak masz czasu trochę, to nawet w tygodniu spróbuj. Przyjmuj komunię świętą. Posłuchała, bo naprawdę wiedziała, że jest na dnie. Po jakimś czasie zaczęła czuć się wśród swoich koleżanek nieswojo. Ponieważ widzieli, że jaka była i teraz zaczęła chodzić codziennie na mszę świętą do komunii, nazywali ją dewotką, śmiali się z niej. I ona stanęła i mówi tak, i pyta, co mam dalej robić? Bo jak przestanę uczęszczać do Komunii Świętej, to wiem, co ze mną będzie. Sama sobie nie dam rady. Komunia Święta. Może ona już spowszedniała nam. Może sami mówimy o tych kaplicach, gdzieś tam wieczystej adoracji. Może sami mówimy, po co te siostry w klauzurach, zamiast coś robić, to one tam się modlą. To właśnie. One się modlą za takich jak ta, która się nawróciła. One się modlą za ciebie, za mnie, bo my czasem mówimy, nie mam czasu. Nie mam czasu na modlitwę, jestem zabiegany. I one są potrzebne. Bo one tam przed Najświętszym Sakramentem przedstawiają Bogu to, o czym my zapominamy. Pamiętam jeszcze na początku kapłaństwa w Szczecinie, ksiądz Grzegorz wspominał już kiedyś o tym, bo też tam był, za 15 szósta za moich czasów, rano adoracja Najświętszego Sakramentu, kaplica całodzienna, otwarta. I przed szóstą ludzie szli do pracy, do huty, a wstępowali na parę minut do tej kaplicy. Adoracja całodzienna do 9:00 prawdopodobnie, o ile jeszcze pamiętam, do 9:00 wieczora. I zawsze tam ktoś był, nie jedna osoba. Ta kaplica przyciągała. Była w głównym miejscu, kościół stał w głównym miejscu, obok wielki dom towarowy i ludzie, idąc na zakupy, przyjeżdżali z różnych wiosek, wstępowali do tej kaplicy. Tam nabierali swojej siły.
Powiedział Pan Jezus, ja jestem chlebem życia. Dzisiaj my walczymy o życie. Ileż ludzi chce przedłużać swoje życie, ale nam ci, którzy odrzucają Boga, wmawiają, jak to pięknie jest, jak jest eutanazja, po co się masz męczyć, a po co rodzić dzieci, aborcję. A z drugiej strony człowiek tęskni, by przedłużać to życie. Świat dzisiaj jakby nie zrozumiał wartości. Odrzucił Boga, który powiedział, ja jestem życiem. Kto ma życie, ten będzie miał i kto wierzy we mnie, ten ma życie wieczne. Trzeba właśnie przed swym Najświętszym Sakramentem, chociażby dzisiaj w tych parunastu minutach, jak pójdziemy ulicami wokół kościoła, o tym pamiętać, że On jest naszym życiem. Przychodzi mi też taka myśl. Kiedyś napadano na kościoły, by okradać, by niszczyć. A dzisiaj już tych kradzieży nie ma tak dużo właściwie, ale jest coś innego. Wandalizm, że przychodzą, włamują się, nie zabierają nawet skarbonki, tych parę pieniędzy tam, gdzie są te skarbonki. Tylko tabernakulum i bezczeszczą Pana Jezusa. Diabelska robota. Dlatego tym bardziej my w naszej wierze musimy spojrzeć na tego w monstrancji, na tego w tabernakulu, że On jest naszym życiem. Ja jestem chlebem żywym. Zagrody nasze widzieć przychodzi. To On jest w tych zagrodach. Może przynajmniej raz w tym roku, że Go wyprowadzamy. My nie musimy Go szukać, bo On czeka na nas. On czeka właśnie pod postacią chleba i wina. Oczywiście nasze procesje są inne. Ja nazwałem to takie mini procesje polskie. No ale takie są nasze warunki. A tu nie chodzi, czy jest duża procesja, czy mała. Ważne, że On jest. On, chleb życia. Idźmy więc ze sobą za Nim i śpiewajmy te pobożne pieśni. I patrzmy, obojętnie gdzie idziemy, czy przed monstrancją, czy za monstrancją, Czy musimy się odwracać? Ale wiemy, że On jest. On jest i dlatego Go wyznajemy w naszej wierze, co uczynimy w tej chwili. Wierzę w jednego Boga.
Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół, wyznaję odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Panu Bogu, który jest obecny pośród nas i pragnie udzielać z niewyczerpanych zdrojów swoich łask, przedstawmy nasze prośby.
Módlmy się za Kościół Święty, by z najwyższą hojnością rozdzielał chleb ciała Pańskiego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za Ojca Świętego, by Jego miłość dla Chrystusa Eucharystycznego rozpalała serce wszystkich kapłanów. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za kapłanów, by Jezus Eucharystyczny był dla nich przyjacielem, bratem i koroną chwały. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za lud wierny, by w Eucharystii znajdował siłę do wierności przykazaniom Bożym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za głodujących, by ludzie zamożni, karmieni chlebem ciała Pańskiego, umieli dzielić się chlebem doczesnym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych, byśmy przyjmując chleb ciała Pańskiego, łączący nas z Bogiem, umieli obdarzyć miłością każdego człowieka. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. W intencji żyjących i zmarłych naszych dobroczyńców, o uwielbienie Najświętszego Sakramentu w naszej wspólnocie, o zdrowie i błogosławieństwo Boże dla Pana Józefa Oleszczaka z okazji urodzin, o miłosierdzie Boże dla wszystkich dusz czyśćcowych, za zmarłych Krystynę i Henryka Buckiewicz, o szczęśliwą podróż Julity, Franka, Frani, Marysi, Doroty, Marcina, Oli i Moniki. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Boże Wszechmogący, który posłałeś nam swojego Syna i przez Niego nieustannie nas obdarowujesz, przyjmij naszą modlitwę i dziękczynienie przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.